Siemaneczko widzowie. Dzisiaj sobie zagramy w Pet Simulatora. I to będzie druga część naszej serii od prosa do biedaka. Zrobiliśmy, nie pytajcie mnie, skąd mam takie pety. Zrobiliśmy ostatnio no rebirtha drugiego na shorciku było. Proszę mnie nie oskarżać, że nic nie nagrywałem, było na shorciku. A dzisiaj odblokujemy sobie dalszą część. Trochę tutaj odblokowywałem, bo mi się nudziło. Jesteśmy teraz tutaj. Komata. Myślę, że łatwo tu przeskipujemy. Właściwie chciałbym wrócić do tej starej krainy, żeby później już z wami odblokowywać, a nie siedzieć tutaj. Kometka. Rozwalimy ją. No, nawet nie musiałem się postawić. Do mnie. No. Chciałbym z wami kupić to. Tylko to trzeba czekać 30 minut. A czy to się opłaca? Nie wiem. I tutaj dostałbym coś z jedną gwiazdką taką, no na przykład, nie wiem, Demon Potki. Szkoda, że tego nie widać. Skibidi Toilet. O kurde. Opłacalny deal. Co? A, dobra, mamy questika jakiegoś wygry. A, to jeszcze trochę... Kometa. Łatwo, łatwo na razie nam idzie. Odpalmy se potki jakieś. Damage'ik. Kojniki. A, dobra, już myślałem, że mi się gdzieś potki podziały. A tam dynamitka sobie odwalimy, co nam szkodzi. O. Ostatnio w ogóle ulepszyłem dużo swoje pety. Więc, no dobrze, bo jeszcze mam 41 takich petów. No, jak właśnie tak żeśmy lecieli jeden po drugim pecie. Ja bym to wszystko pousuwał. Co to ma być? O, ja bym chciał usuwać. Bo może się okazać, że tutaj widziałem gościa, który tutaj miał jajko za 50. Więc ja nagram ten filmik. Nagramy. O Jezus Maria. Mogę kupić. Więc zrobimy tak, ja nagram ten... Ej, czekaj, bo tam było Jungle Obby. Razy 15. <gasps> Razy 15 jest jungle, przecież było pokazane. Jungle Temple, co będzie tutaj? Skrzyneczka tu jest. Razy 15, słuchajcie, musicie to dzisiaj, widzowie, gdzie jest, ja jak to nagrywam, jest poniedziałek, więc musicie to wejść tutaj. A że jest 17:25, to ten dziwny Leprechaun będzie za 35 minut. Dobrze. Tylko zaś kaktus nie zgin na tym kuli. Damy radę, dobra, jest, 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 jest. Tutaj w ogóle kiedyś był prezent, nie wiem, Preston chyba już nie ma co ze swoim życiem robić. Zdążymy na S się tu. O, okej. Teraz musimy biegnąć i biegniemy, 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 biegniemy i tutaj. I biegniemy, biegniemy, biegniemy i dobra. To jest razy 15. Czy coś dostaliśmy dobrego? Nie wiem. Ale przyjdę jeszcze raz, bo to może na samym końcu mi wyleci huge pet i później się okaże, że go nie zabrałem. Oczywiście znając moje jakże wspaniałe szczęście nie trafi nic. Albo wiecie co? Z tego jak mi się trafi jakieś jajko czy coś, to z tego zrobię shorta. Słuchajcie, właśnie chciałem wam powiedzieć, dlaczego nie było filmów na moim kanale. Użytkowniku, nie wiem. Przejdę to i... Więc już jestem na samym końcu po ciężkim bojach i co dostaniemy? 132 itemki. Dobra. Jest 151 itemków. Jakieś rery. Spotek nic. I nic. Name tag. Jakieś jajka, jakieś coś, nie. Więc polecam to odebrać, a wracając, otwórzmy sobie to i tepnijmy się na naszą ostatnią krainę, którą odblokowaliśmy.
Autohaczyk. Właśnie tak przeglądam, bo jakby takie jajko by wyleciało, to nawet fajnie to byśmy sobie otworzyli. Lecimy dalej. W ogóle tutaj coś takiego się pojawiło, że buy. Właśnie clans. Ja bym stworzył klan kaktusa. Top 3 dostaje to. A top 50 takie on. Ja bym stworzył swój klan. Klan, tak. Bo mają wszyscy huge. Jakiś ruski klub. To słuchajcie. Stworzymy klan kaktusa. I wszyscy, którzy lubią kaktusika. Czyli nie. No. Już 6 tier drugiego. To jest S, albo to jest tier trzeci, to jest drugi. Raz, dwa, trzy, cztery. No i S, a trzy. Trzy, coś takiego za trzy. Już trzy flags, no nie. No to dobra, no to możemy dać trzy flagi. No. I mamy kolejne. Essa. Demon's flag tutaj mamy. Razy 3. 10 fruitów. Przecież te misje są za proste. Coś tutaj plesą nie grzeło, zobacz.
Po farmie tutaj jeszcze, żeby nie tracić sobie. O. N300 Diamonds. To mamy flagę na diamenty, ale tych diamentów to się faktycznie dużo sypie. Na lawową proszę iść. Pyk, otwieramy. Nie wiem, czy to jest nudne, czy nie. Aha, ale a propos, bo tam, że mówił o jakichś bambikach. O użytkowniku mówiłem. A, tak. Więc dlaczego nie było filmików? Ponieważ no nie miałem jak. Więc dlatego od dzisiaj będzie jeden w tygodniu filmik i jeden short. Będę się starał. Przynajmniej jeden short. Jak nie będzie filmiku, przepraszam. Przepraszam. Ale no... To nie, ja nie mam wpływu na to. Ej, ale też teraz przypadkiem, czekajcie, co? Za 12 minut to się resetuje. Widzowie, chyba tutaj na arenie 14, 44 to dużo żeśmy zrobili, ponad 10 krain. Na tej arenie zakończę dzisiejszy odcinek. Fajnie było z wami, jeden odcinek. I wrzucimy jeszcze, odblokujemy tą krainę, wrzucimy pety do Daycare'a i ja tworzę klan kaktusów, będzie z tego shorcik również. Więc odblokowaliśmy najnowszą krainę. Comet Shower możemy zrobić, ale to już jutro. Teleportujemy się na beach. Tam mamy nowe peciory, to będzie Lucky. No i tu jest jeszcze The Hunt. I do Orbit. O kurczaczki. Więc widzowie, tak, to by było w tym odcinku na tyle. Jeżeli wam się podobało, to dajcie lajka i subika. Jak wam się podobało. Więc jak wam się podoba, po prostu to dajcie lajka, subika i do następnego shorcika i filmu, w którym wam powiem, jak się nazywa nasz klan, żebyście mogli wejść i być razem z kaktusem. Więc neura.